Witam. Dziś będzie o tym, jak odnaleźć swoją rodzinę w Kanadzie. Ten film jest na życzenie jednej z moich miłych subskrybentek, także jeśli macie jakieś pytania, to proszę bardzo, zawsze chętnie słucham, jeśli bo, bo, bo to może jest inspiracja do kolejnego fajnego filmu. Tak, jest to rzeczywiście ciekawe pytanie, jak odnaleźć kogoś w Kanadzie. To nie jest takie łatwe i to zależy od wielu rzeczy. To zależy od tego, jak dawno ktoś przyjechał. Czy to już była któraś generacja, czy to jest już ktoś był dawno temu i to już kolejna generacja jest. Wtedy trzeba szukać w innych miejscach. I wtedy na przykład szukamy w różnego rodzaju stronach, które zajmują się genealogią, taką jak na przykład Ancestry. Ja podam linki potem pod filmem. To, to, to jest, to można wyszukać swoją rodzinę z całego świata. Na, teraz właściwie w tej chwili w, ludzie w, w, na Zachodzie, w Kanadzie, w Stanach, w Polsce chyba też, bo ja też mam kontakt z taką stroną polskiej arystokracji, gdzie pomagam też w wyszukiwaniu nowych osób i dodawaniu danych osób, które są w Kanadzie, dla kogoś, kto zajmuje się polską arystokracją. I jako członek tej i, i osoba, która jest również na tej stronie, pomagam w wyszukiwaniu nowych osób. Ale też y, wiele osób właśnie dzisiaj zajmuje się, interesuje się genealogią. Jest dużo takich stron i można wyszu- wyszukać. I tam są często, tak jak w Ancestry, to są płatne serwisy. Często to są różnego rodzaju płatne serwisy, więc też zwracam uwagę na to, żeby nie, nawet jeśli, jeśli masz pieniądze, to nie podawać swoich danych i karty kredytowej wszędzie na jakieś przypadkowe strony, bo to nie wiadomo, gdzie się trafi. Także ja nigdy wyszukując cze-, czy, czy, co, czegoś, jeśli szukam czegoś, to nigdy nie idę tak głęboko, żeby gdzieś tam komuś płacić, bo nie jest to tak, że nie jest to jakby do tego stopnia, żeby mi bardzo zależało. Raczej szukam przez moich znajomych. I to jest najlepsze. Czy możesz mieć jakichś znajomych, które, którzy mogą mieć kontakt z tą osobą? Poszukać tych znajomych w Polsce, dowiedzieć się nawet, na przykład poszukać w szkole, na stronie listy absolwentów, czy jeśli nie pamiętasz imion czy nazwisk, czy jest ktoś, z kim ta osoba mogła się przyjaźnić i może można tą, tą osobę odnaleźć potem sposobami, które podam i może ta osoba ma kontakt z kimś, kogo, kogo szukasz.
Też to jest pierwsza rzecz, jeśli to był ktoś już, kto już może nie żyje, a jakieś jego, jego dzieci tylko szukasz. A druga rzecz, jeśli ktoś wyjechał nie, już nie tak dawno, to jeśli to jest młodsza osoba i jest gdzieś jeszcze w Kanadzie, to są inne strony do wyszukiwania, ale też często są, są płatne. I także można, właściwie najlepszym sposobem, który ja używam, to jest Google. To jest pierwsza rzecz, którą jeśli masz komputer w domu, to wpisujesz w Google i ja podam to na przykład, jak to wygląda i zazwyczaj mi się właściwie w Google jest więcej, bo jak ja wchodzę na te płatne serwisy czasami też, bo to pokazują się jakieś, jakieś wyniki bezpłatnie, tak dla zachęty, więc w tych wynikach bezpłatnych już, już czasem można coś znaleźć, albo pokazuje się lista wyników, a właściwie nie ma tej osoby, co znaczy, że nawet jak jeśli byśmy zapłacili, to mogłoby się okazać, że nadal tej osoby nie ma. Natomiast Google jest w tej chwili bardzo dobre, no może nawet niebezpieczne jest to, co się dzieje w Google, bo Google jest takim potentatem, który chce mieć wszystkie informacje o wszystkim, ale najprościej jest właśnie wpisać nazwisko w Google i może podam w tym momencie taki przykład. Podam, podam przykład na stronie. Na, na przykład mam takiego kolegę, znajomego z Polski, który wiem, że jest w Kanadzie. I jak sobie wejdę tutaj na Google i wpis, wpiszę mojego znajomego saksofonistę z Polski, który się nazywa Piotr Cieślikowski. Piotr Cieślikowski in Canada, tu mi się pokazuje. Nie, in, o, po prostu in Canada. O właśnie, to jest ciekawe, bo tu mi Google pokazuje Kanada cztery cztery jeden kropka C A. To jest takie miejsce do wyszukiwania. Okej, i tutaj, i proszę bardzo, jest jakiś Bruce Cieślikowski. To ludzie mówią, że to jest ta strona właśnie, gdzie się wyszukuje formalnie. Oni chcą płacić, oni chcą, żeby im płacić, żeby coś tam znaleźć, ale tutaj są jakieś nazwiska, wcale nie ma tego. Natomiast wracam z powrotem do Google i piszę jeszcze raz.
Ja myślę, że on jest albo w Quebecu, w, w, w okolicach Montrealu, albo w Toronto. Mogłabym wpisać Toronto, ale wpiszę Kanada. Bez, on, wiem, że on jest saksofonistą, to może wpiszę saks. Seks się wpisało. Saks. I zobaczę, co mi wyjdzie. Po prostu w Google. Że to się otwiera się, otwieraj się. I tak, powoli się otwiera, chociaż ja mam bardzo szybki internet, to pewnie Google tego szuka długo. O, patrzcie, zobaczcie, jak wpisałam saks trzeba zlikwidować, bo pokazuje, nie pokazuje tego, co trzeba. Piotr Cieślikowski, Kanada. Proszę bardzo, mam. Od razu wychodzi. Ja nawet, nawet, wpis, nawet zrobiłam pomyłkę w imieniu, a to i tak znalazło. Piotr, Piotr Cieślikowski, Kanada. Więc mam tak. Mam Facebook. Facebook jest tym miejscem, gdzie bardzo często możemy znaleźć naszych znajomych, jeśli po prostu wpiszemy. Mnie tak ktoś znalazł z mojej szkoły podstawowej koleżanka, która przyjechała do, miała przyjechać do Kanady i szukała, wiedziała, że jestem w Kanadzie, więc wyszukała mnie w, poprzez Facebook i pytała się, przyjeżdżam do Toronto, czy możemy się zobaczyć? Ja mówię, nie, niestety, to są <laughs> trzy strefy czasowe, ja będę w tym, w, w Montrealu za dwa miesiące, to jak poczekasz, to mogę przy okazji wskoczyć do Toronto. <laughs> Więc tak, ale znalazła mnie, jesteśmy w kontakcie, więc mamy Facebook. To jest, tu jest Music Academy, tu jest jego zdjęcie, to jest on, także wiem tutaj, że ja go poznaję, to jest on, więc to jest najlepsza, najlepsza strona, żeby znaleźć. Tu jest jeszcze właśnie Facebook, saksofonist, tak, Polish born Canadian saxophonist, composer. E, tak, on tutaj widzę w LinkedIn jest w Toronto. Tu jest, również ma swoje YouTube, mogę posłuchać, jak teraz gra. Tutaj jest jeszcze jego zespół, widzę. Piotr Bocian, tak go nazywają, kwartet. Widzę jego drugi profil, to jest on, bo to jest Beaconsfield. To jest część Montrealu.
No i tutaj dalej i tak dalej. I tak jeszcze dużo tego jest i są zdjęcia. Także powiedzmy, co on teraz robi? Music Academy. To sobie tutaj klikam, żeby zobaczyć, czym on się zajmuje. I pokazuje mi się tam za chwilę. Jak także naprawdę bardzo dużo osób dzięki Facebook można znaleźć. Facebook, jeśli to jest ktoś, on się strasznie długo otwiera. To ja pokażę coś innego w międzyczasie, bo ja tu przygotowałam siebie, znalazłam swoje nazwisko. Ja się nazywam Maria Owczarek i wpisałam sobie Maria Owczarek Edmonton, Alberta, Kanada. I też mi się pokazał mój LinkedIn, Maria Owczarek, P H D, doktor Maria Owczarek-Berger, to jestem ja. Tutaj jest ciekawe, Belgrade Art Studio Residency. Ja byłam sobie w Belgradzie, na, ponieważ oprócz psychologii jeszcze sztuki wizualne studiowałam. Wybrałam się na taką rezydencję dla artystów. Ma, tu jest informacja, Maria graduate from the Visual Arts Program University of Alberta, Edmonton, Canada. I tutaj jak sobie kliknę, to się trochę może szybciej otwiera, to będzie, będzie moje zdjęcie. Proszę bardzo, opis tam tego krótki tego, co robiłam, moje, moje wystawy o mnie, także można tu się dowiedzieć różnych rzeczy, co ja robię w Kanadzie. Tutaj moja strona, to już nie będę otwierała, Fine Arts America, to jest, to jest moja strona z moim portfolio. Tu jest z mojej pracy, Edmonton Transit Service Advisory Board, gdzie pracowałam w, w Urzędzie Miejskim. I tu jest też moje zdjęcie na stronie urzędu jeszcze, czy już nie? Bo ja już, o, members, bo ja już przestałam tam pracować. Zobaczę, o, jeszcze jest, proszę bardzo. To jestem ja, o. Scientist in the field of social psychology, service, peer review for medical and psychology publications, o, i też Visual Art Program, o, i tam krótkie rzeczy o mnie. Tu są inni ludzie, którzy Ken jest fajny, to, to jest fajny, ja go bardzo lubiłam w pracy. Lexi, bardzo fajny, fajny nowy nasz pracownik. Więc tu można się dowiedzieć, gdzie ja pracuję. No i tak dalej. Także to już zamknę, a tu zobaczymy, czy Piotr się otworzył. Tak, proszę bardzo. Tu jest Piotr. Tu można się do niego zapisać na lekcję saksofonu. To zamykam Piotra. Następna strona, którą tu sobie przygotowałam, to jest Legacy, Legacy Tree. I to jest taka strona kanadyjska, gdzie można wyszuk-, gdzie można zamówić sobie serwis, jeśli szuka się rodziny w Kanadzie, które, osób, które już zmarły, to u nich, i to jest dobre miejsce, bo to jest firma taka, która, nie wiem ile to kosztuje, ale to jest firma taka, powiedzmy poważna, która przez, ma tam gdzieś, znalazłam jakieś tam, już nie będę w tej chwili szukała, jakieś tam mają potwierdzenie jakieś, że, że są akredytowaną firmą, bezpieczną i do nich można, często takie pytanie można zadać za darmo i wtedy oni powiedzą, co mogą zrobić, ile to kosztuje i tak dalej. A co z-, zrobić, wracam na chwilę, tu pokażę inną stronę jeszcze, może od razu, ale na razie wracam, żeby powiedzieć o innych sytuacjach. Tak, jeśli, także te dwie, poza tym te dwie strony jak Facebook i LinkedIn, to są miejsca bardzo popularne w ogóle na świecie i w Kanadzie. LinkedIn ludzie używają do kontaktów takich zawodowych, profesjonalnych. Jest to miejsce, gdzie <clears throat> można również pracy szukać. <clears throat> Przepraszam. Gdzie można znaleźć pracę, gdzie daje się tak jakby swoje C V um, i można, mogą ludzie zaproponować pracę, albo współpracę, albo biznes. Ja tam jestem jako biznes i, i jestem do kontaktów profesjonalnych z innymi biznesami, z ludźmi, z, z naukowcami, z psychologami z mo-, w mojej dziedziny. Jest to bardzo dobre miejsce, żeby tak, to jest taki też media społecznościowe, gdzie mogą się ludzie kontaktować i to są te dwa miejsca najlepsze w zasadzie. No i właśnie ogólnie w Google. I można w Google, jak się szuka, też kliknąć, żeby zobaczyć zdjęcia tylko, obrazki. To można szybciej znaleźć, jeśli jest dużo takich nazwisk podobnych. Ale w mom-, co, co jeśli może się też zdarzyć, że taka os-, to jest osoba, która ma jakieś problemy może, albo nie chce się tak publicznie pokazywać, albo może nawet niekoniecznie ch-, wie, że my szukamy tej osoby, niekoniecznie chce się kontaktować z nami, ale my chcemy z jak-, dla jakichś po-, z jakichś powodów, nawet prawnych, to wtedy możemy s-, też oprócz tego właśnie szukania darmowego, to możemy sobie wynająć prywatnego detektywa. I też tu pokażę taką stronę, którą już otworzyłam.
I to jest Private Investigators in Canada. To jest miejsce, gdzie wybieramy sobie tylko wybieramy sobie jakieś, jakąś prowincję i wybieramy sobie Albertę na przykład, gdzie ja mieszkam, i tu mamy jakieś osoby, które możemy sobie zobaczyć ich Facebook, możemy ich stronę zobaczyć, możemy zapytać, możemy zadać pytanie i często zadać, można zadać jakieś pytanie i prostą radę jakąś dostać, nawet z, bez, bez płacenia, za, po prostu za darmo, jakąś informację taką podstawową, czyli gdzie dalej szukać, co zrobić. No i w, także jeśli komuś bardzo zależy, to prywatny detektyw to jest osoba taka, tak jak ta, ta strona genealogiczna, to są zawodowcy i tak samo prywatny detektyw, to już wiesz, z kim rozmawiasz, nie wpisujesz jakichś danych na stronę, którą nie znasz. Też bardzo, ja bardzo, jak mieszkałam w Montrealu, to bardzo często też widziałam, że na stronie biuletynu polonijnego, jeśli wiesz, w jakim, w jakim mieście jest ta osoba, to na stronie biuletynu polonijnego poprosić o to, żeby dać ogłoszenie. Ja jestem tą taką, jeśli wiesz, że ta osoba, szczególnie jeśli wiesz, że taka osoba będzie zadowolona z tego, że, że znajdujesz ją. Moja koleżanka na przykład, z, ja powiem jeszcze, jak mnie koleżanka znalazła, ale właśnie najpierw dokończę, jak to było z, z, z tym biuletynem polonijnym i poprosić o ogłoszenie. Ja widziałam takie ogłoszenie, nie wiem, jaki był efekt, ale można w takich kilku ogłoszeniach w dużych miastach. W Toronto jest najwięcej Polaków, ale ja nigdy nie mieszkałam w Toronto. Mam siostrę w okolicach w Ontario, która mieszkała w Toronto, teraz mieszka w okolicach, piękny dom kupiła. Natomiast mam, właśnie, widziałam to i też Vancouver jest już takim miejscem, Edmonton, w Edmonton też jest bardzo dużo Polaków. No i tam no, można poszukać biuletynów różnego rodzaju polonijnych albo strony Facebook, czy jakichś stron i zapytać tak, zapytać kogoś, podać informację, czy znacie taką osobę, ja szukam, powiedzcie, że ja szukam, w ten sposób. Jak moja koleżanka mnie znalazła? To jest bardzo ciekawe, bo ja mam bardzo dobrą przyjaciółkę, która wyjechała do Włoch, a ja wyjechałam do Kanady i nie miałam z nią kontaktu potem. I ona wpisała w Google, znaczy nie, też nie było mnie tak bardzo w internecie jeszcze w tym czasie, To były początki internetu, ale było już, był już Gmail, e-mail. Więc ona, ponieważ dużo ludzi miało Gmail, a ja akurat tak się składa, że byłam jedną z pierwszych osób, które miały Gmail jeszcze kiedy, w tym czasie, kiedy było tylko na zaproszenie, więc wysłałam te zaproszenia też do kilku znajomych, które są w Google też w Gmail. I moja koleżanka pomyślała, ona jest mądra, ona jest też tak bardzo mocno duchowo, praktykuje, także ona ma dużą intuicję dzięki praktykach duchowych, praktykom duchowym, buddyjskim, medytacji. I ona wymyśliła, że moje, mój e-mail może, jaki mój e-mail może, by, może być, jeśli chodzi o Gmail. I odgadła. Napisała, zrobiła taki e-mail, tak jak, jak bym wiedziała, że może być mój, bo mnie znała, at, g, at gmail kropka com, wysłała e-mail i zapytała, czy to, czy to Mario jesteś tutaj, <laughs> czy dobrze wpisałam. Tak, dobrze. Taki mam e-mail. <laughs> Zgadła, jaki mam e-mail. Więc po prostu napisała do mnie i mam, jesteśmy w kontakcie, jesteśmy na Facebook. Także są takie różne śmieszne sposoby odnajdowania swoich znajomych. Połączyła się telepatycznie i, i, i odgadła mój e-mail. Także tak to, tak to wygląda. To w skrócie życzę powodzenia w szukaniu nowych osób. Naprawdę Google jest najlepszym i najtańszym sposobem, bo tam jeśli się to w długiej liście sprawdzi i co tam jest, co tam jest, to jeśli ta osoba się, a w tej chwili większość osób, szczególnie młodych, to gdzieś tam jest na jakichś mediach społecznościowych, bo a szczególnie jak ktoś ma rodzinę i czy znajomych, czy znajomych ze szkoły jeszcze w Polsce, to chcę mieć z nimi kontakt. Ja mam kontakt jeszcze ze znajomymi ze szkoły średniej i z podstawowej, w, w, dzięki też czemuś takiemu jak Facebook i z całą moją rodziną, także coraz, właściwie tak dużo osób jest na Facebook, że to, to jest dobra metoda, którą polecam do zabawy i wyszukiwania swoich znajomych. Ale jeśli, a jeśli nie, jeśli ta osoba z jakichś powodów chce być anonimowa, a my bardzo chcemy ją znaleźć, to właśnie polecam prywatnego detektywa. <laughs> To dziękuję bardzo za wysłuchanie. Pa, do usłyszenia.